Witajcie drodzy. Przedstawię dosyć solidne streszczenie, podsumowanie z drugiego dnia postępowania w Sądzie Najwyższym Norwegii. Przypomnę, dotyczące decyzji państwa o odebraniu rejestracji i dotacji państwowych Świadkom Jehowy. Temat sprawy jest taki, czy określone praktyki religijne organizacji Świadków Jehowy naruszają prawa jednostki, w szczególności prawo do godnego odejścia i dodatkowo prawa dzieci. To jest dzień drugi. Zatem przejdę od razu do argumentów obu stron. Najpierw argumenty państwa przedstawione przez Liv Gabrielsen. Pierwsza kwestia. Granice wolności religijnej kontra finansowanie publiczne. W tej kwestii państwo podkreśliło, że Konstytucja Norwegii gwarantuje wolność religijną, ale jej ochrona nie obejmuje automatycznego prawa do publicznych dotacji ani specjalnego statusu prawnego. Artykuł szesnasty norweskiej konstytucji mówi o, cytuję, równych zasadach. O co chodzi o, o, w tych równych zasadach? Są to równe zasady wsparcia religii, co państwo wyjaśnia jako równą ocenę wspólnot według tych samych kryteriów, co nie znaczy bezwarunkowe zobowiązanie do finansowania wszystkich. Czyli każda wspólnota religijna jest oceniana podług tych samych kryteriów i na podstawie tych kryteriów finansowanie jest przydzielne lub nie. Minister Daniel podkreśliła, że przyjęte przepisy nie miały charakteru trwałego gwarantowania dotacji, a raczej odzwierciedlały istniejący system finansowania w momencie ich uchwalenia. Kolejna kwestia to odrzucenie twierdzeń o dyskryminacji. Państwo argumentowało, że artykuł czternasty Europejskiej Konwencji Praw Człowieka, który dotyczy zakazu dyskryminacji, ma zastosowanie tylko wtedy, gdy zróżnicowane traktowanie nie ma uzasadnionego celu lub jest nieproporcjonalne. Świadkowie Jehowy mieli równe możliwości ubiegania się o rejestrację i dotacje, ale zgodnie z określonymi publicznie dostępnymi kryteriami. Poza tym bycie pierwszym ocenionym pod nowymi kryteriami nie świadczy samo w sobie o arbitralności ani dyskryminacji.
Kolejna kwestia. Państwo nie ocenia doktryny, lecz praktyki. I tutaj minister podkreśliła, że norweskie władze nie formułowały ocen religijnych co do prawdziwości doktryny Świadków Jehowy, lecz opierały się na praktycznych efektach ich nauk, konkretnie na tym, jak były one wdrażane, jak one były realizowane w praktyce, na przykład w materiałach publikowanych przez samą organizację. A to wszyscy, nawiasem mówiąc, Świadkowie Jehowy lub byli Świadkowie Jehowy bardzo dobrze wiedzą, jak doktryny i ich praktyczne zastosowanie było publikowane przez samą organizację. Poruszono też kwestie ceremonii religijnych i skutki cywilne. Państwo zaznaczyło, że możliwość przeprowadzenia ceremonii religijnej, takiej na przykład jak ślub w sali królestwa, wciąż jest możliwe, wciąż istnieje. Jednak sformalizowane skutki cywilne, czyli rejestracja małżeństwa w urzędzie, są już regulowane przez prawo świeckie. A to wszystko nie narusza, dalej nie narusza wolności religijnej. Kolejna kwestia to proceduralne zarzuty i cel działań państwa. Państwo podkreśliło, że zarzuty proceduralnych błędów nie wpływają na ważność decyzji, ponieważ sprawa podlega pełnej kontroli sądowej. Co, dokład- co dokładnie znaczy określenie zarzuty proceduralnych błędów? Czym są te błędy proceduralne? Chodzi o uchybienie na etapie postępowania administracyjnego, na przykład w przypadku, gdy urząd nie zbadał czegoś wystarczająco dokładnie, albo że nie odniósł się do jakiegoś konkretnego argumentu, źle ocenił materiał dowodowy, albo nie zebrał wszystkich dowodów i tak dalej. To były typowe zarzuty organizacji Świadków Jehowy, że państwo źle zbadało sprawę. Więc ta pełna kontrola sądowa polega na tym, że sąd nie bada formalności, ale samodzielnie ustala fakty, sam ocenia dowody, sam interpretuje prawo i nie jest związany ustale-, ustaleniami urzędu. Czyli nawet jeśli urząd popełnił błąd proceduralny, to sąd może go naprawić, skorygować, bo sam bada sprawę od nowa. Co jeszcze państwo podkreśliło? Kwestię, że odrzucenie rejestracji i dotacji ma uzasadniony cel ochrony praw innych, w szczególności prawo do godnego, swobodnego opuszczenia wspólnoty i mieści się w ramach, jak to określono, proporcjonalnej ingerencji. To są w dużym skrócie wszystkie kluczowe argumenty przedstawione przez państwo. Teraz przejdźmy do argumentów obrony. Argumenty były przedstawione przez pana Rysdal.
Pierwsza kwestia. Europejska Konwencja Praw Człowieka ponad prawem krajowym. Ryssdal utrzymywał, że sprawa ma, jak to określono, ważny wymiar praw człowieka i że w odniesieniu do wolności religijnej ostateczną instancją powinien być Europejski Trybunał Praw Człowieka, a nie sądy krajowe. Druga podniesiona kwestia to ingerencja państwa w praktyki religijne. Obrona prezentowana przez wspomnianego pana Ryssdal określiła decyzję o odmowie rejestracji i dotacji jako ciągłą ingerencję państwa w wolność religijną Świadków Jehowy, przytaczając szacunki wartości finansowania. Ryssdal utrzymywał, że odmowa tych przywilejów, w tym prawa do dotacji, rejestracji i praw małżeńskich, stanowi naruszenie artykułu dziewiątego Europejskiej Konwencji Praw Człowieka. Następna kwestia to spór o terminologię. I znowu cała afera, tak ode mnie dodam, ostracyzm, dystans społeczny, próba bawienia się słowami, ukrywania, rozmiękczania, rozmywania. To jest standardowa taktyka Świadków Jehowy, aby uniknąć odpowiedzialności za czyny, za politykę krzywdzenia innych ludzi. Ale dobrze, mało istotne. Ryssdal poświęcił sporo czasu argumentowaniu, że termin ostracyzm, czyli z angielskiego shunning, jest błędnym i obciążającym emocjonalnie określeniem, które Świadkowie Jehowy odrzucają, proponując zamiast tego pojęcie ograniczenia kontaktów lub dystans społeczny. Ryssdal wskazuje, że dystans społeczny miałby być osobistą decyzją sumienia, a nie formalnie narzuconą polityką czy jakimś systemem nadzoru. Kolejna kwestia. Ryssdal podkreślał, że nie ma aktywnej kontroli ani lęku przed wykluczeniem w organizacji Świadków Jehowy. Powiedział, że organizacja nie monitoruje życia swoich członków w celu stosowania represji. Stwierdził również, że wykluczenie nie powoduje zerwania więzi rodzinnych, a osoby, w tym dzieci, nie żyją w strachu przed tym procesem. No, ciekawe. Po trzecie, członkowie teoretycznie mogą odejść w dowolnym czasie bez nacisku. Nie jest to miejsce na wstawianie moich komentarzy, ale powiem to. To jest typowe zagranie Świadków Jehowy. Nie ma nacisku. Mogą odejść w dowolnym momencie. Tak, każdy może odejść w dowolnym momencie, ale zawsze z konsekwencjami. O tym się już nie mówi. Nie mówi się o konsekwencjach, o szantażu emocjonalnym, o tym, że osoby, które odchodzą, tracą wszelkie więzi rodzinne, przyjacielskie i tak dalej.
No dobrze, umieszczę link do nieco dłuższego streszczenia całej rozprawy z dnia drugiego, a tutaj Wam tylko jeszcze powiem o kluczowych kwestiach dyskutowanych w sądzie jako podsumowanie. Czyli pierwsza kwestia to granica między wolnością religijną a dostępem do finansowania publicznego. Kwestia, czy to drugie jest prawem konstytucyjnym lub wynikającym z Europejskiej Konwencji Praw Człowieka. Drugi punkt, znaczenie praktyk związanych z odchodzeniem z organizacji oraz ich wpływ na prawa jednostki kontra ochrona wspólnot religijnych przed ingerencją państwa. Trzecia kwestia to jest zakres dyskryminacji zgodnie z Europejską Konwencją Praw Człowieka, czyli czy odmowa finansowania i rejestracji stanowi nieuzasadnioną różnicę w traktowaniu. I ostatnia kwestia to jest terminologia i różne interpretacje praktyk religijnych, co wpływa na ocenę ich zgodności z prawem i standardami praw człowieka. To jest naprawdę żenujące, że w obliczu tak masywnych dowodów przeciwko organizacji Świadków Jehowy Ryssdal miał honor wystąpić przed sądem, twierdząc, że wykluczenie nie budzi wśród członków żadnego lęku oraz że relacje rodzinne nie ulegają zerwaniu. Jak powiedziano w podsumowaniu, dla osób, które doświadczyły tych skutków, skutków praktyk ostracyzmu, taka deklaracja jest nie na miejscu. Skoro, jak się twierdzi, ostracyzm w ogóle nie istnieje, jak wytłumaczyć fakt, że tysiące byłych członków organizacji Świadków Jehowy niezależnie od siebie opisują identyczne doświadczenia, czyli utratę kontaktu z rodzicami, z rodzeństwem, przyjaciółmi, dziećmi i tak dalej. Ryssdal będzie kontynuował swoją argumentację w poniedziałek, dziewiątego lutego. Ode mnie z tej strony tyle w temacie i do usłyszenia wkrótce.